Nie dość, że śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, to jeszcze śpiewać każdy może, obojętnie o jakiej porze. Więc kiedy się to dzieje, to się dzieje, więc odpaliłam kamerkę, no i pora zaśpiewać. Okej. Na, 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 na. Ja wierzę w siebie, wierzę w siebie, ja wierzę w siebie, więc Ty uwierz też, ja jestem światłem, jestem miłością, jestem radością i Ty jesteś tym też. Ja wierzę w Ciebie, wierzę w siebie, ja wierzę w Ciebie, więc Ty uwierz też. Ja wierzę w siebie i wierzę w Ciebie, ja wierzę w siebie, więc Ty uwierz też. Jestem światłem, jestem miłością, jestem radością i Ty jesteś tym też. Ja wierzę w siebie i wierzę w Ciebie, ja wierzę w Ciebie, więc Ty uwierz też. Na, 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 na. Kocham cię. <laughs>